No, witam. To jest chyba pierwszy odcinek poza telefonem. Jak widzicie, mam już tu przygotowane, w co będziemy ogólnie grać. Będzie to Super Mario Construction. Jeśli ktoś będzie zainteresowany tą serią, może spokojnie polajkować ten film. Na razie to jest taki wstępny odcinek, nie będziemy na razie w żadne poziomy grali. Możecie też sami budować swoje poziomy tu. Wystarczy kliknąć w Games i wybieracie to, Super Mario Construct i macie. Jeśli przeciągniecie jeszcze... O, co to się stało? Zacięło się? Czy co? Nie, po prostu mój laptop trochę nie wyrabia. Macie tu full screen page'a. Będziemy ogólnie też grali na full screen page'u. I to wygląda tak. Mam trochę katar, więc mogę się smarkać. No i jak widzicie, tutaj wchodzicie wtedy w edytor poziomów. Sam zbudowałem poziom, ale nie wiem dlaczego, ale jest prywatny. Coś tam trzeba zrobić, więc to jest długi proces. Jeśli chcecie to na pewno zrobić, to serio. Bo tutaj... O, poczekajcie. O. Wróćmy, bo mogę wam pokazać, bo ogólnie tu jest edytor poziomów. I tutaj mam, o, swój poziom. Nie ma co prawda foto levelu, czyli zdjęcia, ale tutaj jest kod. I on tak wygląda. No poziom nie jest trochę taki trudny, bo to jest dla tych, co lubią się trochę wkurzać. No, sam ten poziom jest dla mnie łatwy, ale dla innych, co nie ogarniają Super Mario World, może być ciężki. I to serio jest pierwszy etap gier na przeglądarce, jak i na laptopie. Więc jeśli spodoba wam się seria właśnie Super Mario Construct, to zostawcie lajka, o gdzieś tutaj powinien być pod ekranem, a subskrypcja tu, jeśli chcecie dalej, żeby się pojawiały dalej takie odcinki. Ode mnie to na tyle, bo jak widzicie, ja nie mam takiego zbytnio zdalnego tego komputera, więc ja pierwszy raz nagrywam, więc nie zdziwcie się, jeśli to outro będzie trochę za długie.
Więc teraz się żegnam. Pa! O, czemu mi